Jestem na Bali, a dokładnie Nusa Dua. Jesteśmy zakwaterowani tutaj w takim e, bardzo ładnym, pięciogwiazdkowym hotelu. Ale ja postanowiłem dzisiaj, że pójdę do miasta i zjem sobie tam kolację, ponieważ te ceny w pięciogwiazdkowym hotelu mnie przeraziły. Są wielokrotnie wyższe niż ceny na mieście. Dlatego idę teraz, mam sto tysięcy rupii w kieszeni, jest to około dwadzieścia dwa złote i mam nadzieję, że za to zjem kolację i jeszcze wrócę z powrotem do hotelu, wezmę sobie Grab i myślę, że na tym super wyjdę. E, takie smażone, e, smażony makaron albo smażone, e, smażony ryż, nasi albo bami goreng kosztują w hotelu sto sześćdziesiąt tysięcy, a na mieście za chwilę zobaczymy, w jakiej będą cenie. I jak widzicie, na Bali nikt nie spaceruje. Tutaj w dzień czy wieczorem nawet nie, nie spacerują ludzie, tylko jeżdżą samochodami lub skuterkami. Po drodze mijam Bali Banana, produkty z bananów. Ja teraz nie mam ochoty na banany, dlatego tu nie wchodzę, ale jak wiecie, w Azji się je dużo bananów, chipsy bananowe i tak dalej. Lecę dalej. I tu już mijam pierwsze restauracje lokalsów, ale ja jeszcze idę kawałek, ponieważ mam taką restaurację, którą sobie wybrałem już online. A tutaj zobaczcie problem z śmieciami. Jak mówię, blisko restauracji, zbliża się wieczór, śmieci leżą na chodniku. W poprzednim odcinku pokazywałem wam, że ulice są w miarę czyste tutaj w Nusa Dua w dzień, ale jak widzicie, wieczorem już śmieci z całego dnia lądują znowu na chodniku. Mamy lokalne jedzonko w cenie gdzieś dwadzieścia do trzydziestu tysięcy. Takie placki. Ale my szukamy czegoś innego. Ja mam ochotę na makaron albo na ryż. Ale widzicie, jakie są ceny na mieście. Nie jest to sto, dwieście tysięcy, tylko po prostu osiemnaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy. A jest to około cztery złote, pięć złotych za jedno danie i to jest ok.
I już są korki na ulicach. Wieczory. Zakorkowana ulica, nawet tutaj w Nusa Dua. Także czasem na piechotę dojdziesz szybciej do celu niż e, samochodem. Zobaczcie, w tym sklepie możecie sobie kupić nalewki perfumów. Hello! Mieszają, nalewają wam jakieś perfumy. Ja osobiście nie wiem, czy bym kupił taki perfum. Można dostać po tym na pewno, jak źle trafisz, jakieś wysypki. I mijam tutaj kolejne lokalne restauracje, sklepy. Znowu jakaś restauracja. Tutaj jakaś pizzernia nawet jest. Nasi goreng, smażony ryż. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Nie za ciekawie. Tu mamy za trzynaście piętnaście tysięcy nasi goreng. To jest około trzy cztery złote za jedno danie. Ale nie wygląda mi tu za czysto, dlatego tutaj nie będę jadł. Idę jeszcze dalej. Też restauracja. I tak właśnie w takich cenach jedzą lokalsi. trzy cztery złote za jedno danie. Tu mamy sklep, można kupić dragon fruit, kokosy, melony. Lokalny sklep spożywczy. Tak wygląda. Limety, mango.
A to jest jakiś korzeń. Z tego chyba też robią nawet całkiem dobre chipsy. Dobra, lecę dalej. Przyznam się, że fajnie tutaj pachnie. Na gryla grillują swoje sate. To są ich szaszłyki. Bardzo fajny zapach. Ja osobiście nie jem mięsa, ale te zapachy naprawdę są bardzo kuszące na ulicy. I za chwilę, myślę, e, dojdę już do tej restauracji, którą sobie wybrałem online. I to jest ta restauracja, do której idę. Soto Dobrak. Nusa Dua, Bali. Idę zobaczyć, co mają w środku. Można na miejscu sobie zjeść. Nasi goreng. Cen nie ma. Zaraz zobaczymy, w jakiej cenie jest nasi goreng. Chyba osiemnaście tysięcy. Także to jest osiemnaście tysięcy, to cztery złote. Z tyłu widzicie kuchnię, panie przygotowuje jedzenie, a ja sobie zamówię chyba nasi goreng udang. Fried rice served with fried prawns. Z krewetkami. Smażony ryż z krewetkami. I do tego zamówiłem sobie jeszcze e, herbatę z cukrem za pięć tysięcy. To jest gdzieś e, złoty dziesięć. I moje zamówienie kosztowało w sumie, no zobaczcie, jak się opaliłem dzisiaj, ja nie mogę. Za długo byłem na, normalnie na, na basenie i się opaliłem. E, wyglądam kolorowo dzisiaj. E, zapłaciłem dwadzieścia za ten goreng udang i za herbatę pięć tysięcy plus podatek dwadzieścia siedem tysięcy pięćset, a to jest około, około sześć złotych za to wszystko, za całą imprezę. Herbata z lodem plus ryż smażony. I tak wygląda moje nasi goreng plus kufel z herbatą. Teraz spróbuję, jak to wszystko smakuje. Mm. Herbata bardzo dobra, nie za mocna, słodzona. Bardzo mi smakuje. Teraz spróbuję e, ryż. Mm. Super. Do tego frytowane krewetki.
Bardzo wszystko dobre i ogromna porcja. Naprawdę bardzo mi smakuje to danie. Wszystko świeżutko przygotowane. Chciałem pierne, mam pierne, jest full chili. Super, naprawdę. Świeże ogórki do tego. Ekstra. Było bardzo dobre, autentyczne danie. A u nas w hotelu za to samo zapłaciłbym sześć razy tyle. Tutaj dwadzieścia tysięcy, czy nawet więcej, sorry, bym zapłacił osiem razy tyle, ponieważ tutaj płaciłem dwadzieścia, a w hotelu sto sześćdziesiąt tysięcy. Także naprawdę trochę przegięli. Teraz wejdę po drodze jeszcze do sklepu, może kupię sobie zimne piwko na drogę. W hotelu małe piwo Bintang kosztuje sześćdziesiąt pięć tysięcy. Za chwilę zobaczymy, ile małe piwo kosztuje w sklepie. Muszę jeszcze powiedzieć, że nie w każdym sklepie możesz kupić alkohol. Niektóre sklepy prowadzą muzułmanie tutaj na, na Bali i u nich po prostu nie kupisz alkoholu. Teraz idę tutaj do M-Martu i zobaczę, czy mają e, w ogóle alkohol. Hello. Już widzę, że mają Bintang, piwo. I tu mamy małą puszkę za dwadzieścia osiem tysięcy pięćset. Także w hotelu kosztuje e, ponad dwa razy tyle to piwo. Piwo, trzeba przyznać, na Bali jest stosunkowo drogie z powodu, e, z tego powodu, że są e, po prostu na alkohol wysokie podatki. Moje piwo tutaj, e, mała puszka, kosztowało dwadzieścia osiem tysięcy pięćset rupii, a to jest około sześć złotych. Ale tak jak mówiłem, w hotelu zapłacisz za takie piwo gdzieś piętnaście złotych. Także w sumie dotychczas wydałem za tą całą imprezę pięćdziesiąt sześć tysięcy rupii. To jest około dwanaście złotych. Miałem piwo, miałem dużą herbatę, smażony makaron z krewet, e, smażony ryż, sorry, z krewetkami. Wszystko bardzo dobre. I wydałem jedynie dwanaście złotych. Także została mi jeszcze kasa. Zaraz wezmę sobie Grab i wracam do hotelu. Grab zamówiony, będę jechał motorem za trzynaście tysięcy rupii. To jest około trzy złote. Były samochody, ale samochody kosztowały sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt tysięcy, także pięć razy tyle. E, chyba wszystkie były zajęte dlatego. A tu już jest mój, mój Grab, już jadę.
I już jestem w hotelu. Security nie pozwoliło mu tutaj podjechać pod hotel. Jak już mówiłem, pięciogwiazdkowy hotel i Grab na motorku nie mógł tutaj podjechać. Także pamiętajcie, nawet jak będziecie w pięciogwiazdkowym hotelu kiedyś na Bali, warto wyjść na ulicę, poszukać sobie jakąś lokalną restaurację, poczytać trochę w necie, czy jest wszystko z nią ok. I tam możecie kupić bardzo pyszne i bardzo tanie jedzenie. Moja cała impreza e, z piwem, z, z herbatą, z nasi goreng, jak już mówiłem, z tymi krewetkami i, i transport do hotelu, prawie trzy kilometry, e, kosztowało jedynie piętnaście złotych. Także naprawdę opłaca się e, ruszyć trochę i wyjść i e, po prostu jeść jak lokalsi. Jeżeli Wam się podobał ten film, dajcie nam łapę w górę, subskrybujcie nasz kanał i komentujcie, co macie do powiedzenia na ten temat. A na, na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!